Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku, tak jak wspominałem ostatnio, dalszy ciąg mojej pracy. Jak widzicie, wełna już została przeze mnie ułożona wczoraj. Już mam puszczoną wiązkę lasera, na jakiej wysokości będzie montowana plandeka. Plandeka już jest przygotowana. Dzisiaj muszę najpierw porozcinać deski calowe na, na takie klepki kontruaty, może pięć na pięć na dwa i pół, czy jakoś tak, cztery na dwa i pół, yy, żebym miał jak przydyblować yy, do, do ściany. Yy, jak widzicie, nie wiem czy to widać, może wyłączę na chwilę yy, jedną lampę. Jak widzicie, wiązkę lasera mam puszczoną powyżej spoiny. Dlaczego powyżej spoiny? No nie chciałem po prostu wejść w tą spoinę, bo wiadomo jak te spoiny. Yy, tutaj widać, że jest murowany jeszcze na zaprawie cementowej, więc yy, nie do końca wierzę tej spoinie, więc wolę przydyblować lepszego kołka w belit niż po prostu w spoinę. Dlatego się podniosłem kapkę do góry. Tak jak mówiłem, rozetnę yy, parę klepek, żebym miał do czego przydyblować sprzęt. W międzyczasie przetestuję mój nabytek, który już testowałem go już kilka razy, lecz nie było jeszcze o nim żadnego filmiku. Obiecałem, że będę nagrywał, więc nagrywam. Włożona jest bateria oczywiście dwanaście amperogodzin, bateria jest naładowana. Sami stwierdzicie, co ona y, potrafi. Zamontuję wszystko tak jak już należy, żeby przygotować maszynę do pracy. Zwalniam culagę, montuję culagę, pyk, pyk. Już w tym momencie culaga jest zamontowana. Podnosimy piłę. Podłoże nie jest do końca stabilne. Weźmiemy na jakieś trzy i pół centymetra, żeby, a może nawet na cztery, żeby można było ładnie, śmiało ciąć. Mamy to, tak jak mówiłem, zrobimy yy, kąt prosty. Yy, jest. Tu coś mi nie ściska. Teraz to ściśniemy bardziej, bo coś mi tu...
Coś mi tutaj latało. Dobra. Tak jak mówiłem, może zrobimy na klepki cztery centymetry, akurat na kołek. Nie będzie nic pękać, nic się psuć. Zostawiamy tak. W pierwszej kolejności oczywiście yy, muszę przeheblować deski z jednej strony, przynajmniej żeby była w miarę płaska powierzchnia do, do cięcia. Może ja to już wykonam, założę tylko nauszniki. Właśnie testuję yy, nauszniki słuchu, ochronniki słuchu właśnie firmy yy, iSuits Pro dwa. Jak na razie bardzo dobrze się sprawdzają, spełniają swoją funkcję. Zobaczmy, która strona jest prostsza i przeheblujemy ją po prostu z jednej strony. Ustawiamy struga, jedziemy. Jest całkiem nieźle. Deska jest jeszcze kapkę. Ta deska już jest w miarę prosta. Może tak zostać. Zobaczmy drugą. A drugą nie będziemy nic czepiać się, bo jest całkiem jedno. Dobra. Tak jak mówiłem, przetniemy klepeczki i powiem Wam, co, co dalej. Oczywiście sprzęt bezprzewodowy, więc trzeba mieć pilocik do odkurzacza. Jedziemy.
Jak widzicie, sprzęt bardzo dobrze sobie radzi, nie ma z tym problemu. Czy to jest materiał suchy, czy to jest materiał mokry. Idzie jak burza. Klepki są poprzecinane. Nie są to idealnej, idealnego cięcia, bo nie zależało mi na idealnym cięciu, ponieważ i tak będę robił wszystko praktycznie pod laser. Więc to są tylko klepki po prostu, żeby przyczepić tą plandekę, żeby się ona po prostu tam nie ruszała. Jak będzie wyglądać ta dalsza moja praca? Walnąłem sobie laser na wysokości odpowiedniej. Na tej wysokości, gdzie laser, będę do dwóch centymetrów, od dwóch do czterech centymetrów niżej będę y, kleił y, uszczelniacz albo klej, no uszczelniacz. I potem będę przyklejał w tym miejscu folię, y, plandekę i będę dyblował na kołki lub skręcał maszynowo klepki do, do ściany. Dzięki czemu, dzięki temu nie będzie po prostu opcji, bo uszczelniacz się sklei, ona, y, y, wszystko będzie w całości posklejane i nie będzie opcji podwiania wiatru pod plandekę. Ym, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Pokazałem Wam, jak, jak wygląda moja dalsza część pracy. Yy, następny filmik już yy, za, yy, za jakieś dwie, trzy, może cztery godziny. Jak już skończę, skończę, yy, skończę całość, już podsumowanie, ponieważ nie będę nagrywał, jak montuję tę plandekę, chyba że jakiś tam urywek zrobię, żebyście zobaczyli, jak, te, jak ta moja prac, y, praca została y, wykonywana w danym momencie. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ogląda moich filmików poprzednich, to zapraszam do oglądania. Oczywiście zapraszam y, do moich przyszłych filmików, które będą lada dzień. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.